Szanowni Państwo, ponieważ sytuacja na świecie staje się coraz bardziej napięta, Inba dociera w coraz to gorętsze centrum wydarzeń. Ale oddajmy głos ekspertowi.
Szanowni Państwo, współpraca polsko-amerykańska zatacza coraz to szersze kręgi. Wojsko amerykańskie nie zwalnia procesu dozbrajania Wojska Polskiego oraz przekazywania mu najnowszych technologii. Tutaj za mną stoi właśnie rakieta, którą armia amerykańska przechwyciła w samym kosmosie od armii innego państwa. Oczywiście nie mogę Państwu powiedzieć, jakiego państwa to była armia, ponieważ jest to ściśle tajne, ale mogę ją Państwu pokazać. Ta rakieta wkrótce zostanie oddana ekspertom Wojska Polskiego, którzy będą mogli ją zbadać i zaadoptować najnowsze technologie tego ściśle tajnego państwa do użytku naszych sił kosmicznych.